Witamy bardzo serdecznie, pięknie, żółto-czerwono, bo dzisiaj żółto-czerwone derby.
Grzegorz Pilat.
Jacek Dąbrowski, piękna atmosfera, słonecznie, przy słonecznej.
W trzech ostatnich meczach Jagiellonia musi zdobyć 7 punktów. Wtedy po prostu będziemy w Białymstoku cieszyli się z czegoś absolutnie wyjątkowego i wielkiego, czyli z Mistrzostwa Polski, pierwszego Mistrzostwa Polski w historii Jagiellonii Białystok. Jagiellonii, która jeżeli dzisiaj wygra w 32. kolejce, może zapewnić sobie czwarty medal w historii występu w Ekstraklasie, bez znaczenia jakiego koloru, ale jeżeli dzisiaj wygra przy założeniu, że Legia wygra z Lechem Poznań w tej kolejce, a z kolei Pogoń Szczecin i Górnik Zabrze nie wygrają, z czego Górnik już wiemy, że nie wygrał, Jagiellonia może sobie zapewnić minimum drugie miejsce na koniec tego sezonu.
Cały czas próbujemy tutaj wciągnąć zawodników kieleckiej Korony i w końcu ruszyć do przodu. I teraz może będzie akcja kolejna, szansa w polu karny, jest Naranjo, piłka w bramce, nie, słupek, ach, niewiele brakowało, proszę Państwa, trzecia minuta spotkania. Ach, tu niewiele brakowało, Naranjo wyszedł, doskonała sytuacja, ale tylko słupek, a więc już pierwsze minuty dobre, odważne w wykonaniu żółto-czerwonych. Przechwytujemy piłkę i znowu jest Naranjo, jest szansa dla żółto-czerwonych, Pululu sam na sam strzela! Broni Dziekoński, świetna sytuacja, no był sam na sam, świetne dwie sytuacje w tych pierwszych minutach Jagiellonii, szkoda niewykorzystanych sytuacji, ale jeszcze mamy rzut rożny, zmaga się doping, słyszą Państwo.
A tymczasem piękna oprawa jagiellońskich kibiców. Los Ultras Hermanos, taki kaktus wysoki, efektowna kartoniada żółto-czerwona. Kaktus taki wielki z żółto-czerwonym szalikiem w lewej i z megafonem w prawej ręce i wielkim sombrero na głowie. I Los Ultras Hermanos, żółty dym teraz spowił trybunę Ultra. A już teraz z prawej strony Imaz prostopadle do Marczuka. Nie było spalonego. Marczuk, 11 metr z prawej strony, wpada w pole karne. Dominik Marczuk dośrodkowanie niziutko, mięciutko. Gol! Gol! Afimico Pululu! Siódma minuta tego spotkania! Jagiellonia Białystok prowadzi z Koroną Kielce 1-0. Mówiłem o tym, z prawej strony złamał do środka Dominik Marczuk. Mięciutko dośrodkowanie w pole karne Korony Kielce. Minął się z piłką Ksawier Dziekoński i z najbliższej odległości Afimico Pululu zdobywa swoją 11. bramkę w tym sezonie.
A teraz meksykańska piękna fala na stadionie przy Słonecznej. Za dawnych pięknych lat przypominają się czasy lat 80., gdy tutaj ta fala przy 30 tysiącach kibiców była prezentowana.
30 metrów z lewej strony na połowie Jagiellonii Białystok. Pięczek podnosi rękę w górę. Zawodnicy obu drużyn ustawieni przed polem karnym Jagiellonii Białystok. Pięczek, jednak nie, Błanik, prawa noga, dośrodkowanie, piłka dochodząca. Oj, uważnie! O Jezu, bramka bezpośrednio z rzutu wolnego! Błanik był zdobywcą bramki dla Korony Kielce. Mówiłem, niebezpieczna sytuacja.
Mają pretensje jeszcze nasi zawodnicy, poczekajmy. Praktycznie z połowy ta piłka skozłowała, ma pretensje Zlatan Alomerović, że chyba przeszkadzano mu przy tym rzucie wolnym.
Jest jedyna możliwość taka, że jeden z zawodników Korony, to znaczy Hofmeister, mógł być na spalonym, bo on brał udział w tej sytuacji. Czekamy. Jest VAR, sędzia Musiał decyduje, że jest... Nie ma gola! Jest spalony!
Wracamy.
Diegues, głowa do góry i teraz piłka daleko na prawą stronę do Pululu, Pululu, polu karnym! Oj, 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 jak się minął Pulu, ale karny!
Ale może być karny, karny! Mamy karnego, proszę Państwa.
Jest karny! Jest karny, bo ręką piłkę dotknął Trojak, jeżeli mnie tutaj oczy nie mylą.
Tak jest. Słuszna było coś, także...
Zobacz, Jacek, Korona nawet nie protestuje. Nawet nie protestuje.
Nie, także Pululu strzelać będzie rzut karny.
Jest karny.
Fajnie by było, żeby ta druga bramka padła. Aleksawier skoncentrowany na linii. Na razie stoi, pokazuje, że będzie strzelał w prawy róg albo w lewy. Zobaczymy. 5 metrów rozbiegu. Ruszył Pululu. Krótki rozbieg, strzela gol!
Tak jest! Tak jest!
2-0!
2-0 Jaga!
I znowu Pululu, świetnie. Druga bramka tego zawodnika. Jest już 2-0, więc może będzie te 4.
A ja tylko się wtrącę, ta piosenka, którą słyszeliście Państwo na początku, jeszcze przed naszą transmisją, właśnie teraz wybrzmiewa na stadionie przy ulicy Słonecznej. Pięknie, wszystkie trybuny praktycznie śpiewają, bo każdy dostał tekst przed wejściem na stadion, no i każdy może z tego tekstu teraz korzystać, co słychać zresztą.
Czyli Jagiellonia klubie mój, pokaż dziś charakter swój, wiara, siła, wola walki w nas. Na mistrzostwo przyszedł czas. Oby to były prorocze słowa. Już naprawdę do tego mistrzostwa nie brakuje nam wiele. Naprawdę jesteśmy blisko. Niebezpiecznie teraz świetnie Alomerović, ale jeszcze wyblokujmy to, bronią nasi, wybijają piłkę nad poprzeczką. Doskonała sytuacja, niepilnowany był Adrian Dalmau, 3 metrów. W bliskiej sytuacji posłał piłkę nad poprzeczką, ale broniliśmy tutaj jak za dawnych czasów na Wembley. Wybijaliśmy z linii, staliśmy, nie ma gola, nie ma gola, ale Szkielczanie tutaj nam pogrozili palcem, ale nas postraszyli, proszę Państwa, niebezpiecznie.
Wycofanie, dośrodkowanie pola karne Jagiellonii Białystok, uderzenie! Och, na szczęście był na posterunku Zlatan Alomerović, bo Błanik na 16 metrze niepilnowany na wprost bramki uderza głową, ale wprost w ręce naszego bramkarza.
Ale można tak powiedzieć, skoro mówimy takie różne dziwne wyrazy, że złapał to w zęby. <laughs>
Główką do Marczuka, no i Marczuk, jest Jesus Imaz! Prostopadła piłka od Marczuka, sam na sam Imaz! Imaz! Uderzenie, Boże, nie trafił! Ach, szkoda! Metr, no może metr od lewego słupka bramki Xaviera Dziekońskiego. Ależ wielka szkoda, ale wydaje się, że w tej sytuacji po prostu Imazowi zabrakło pary w nogach. Już po prostu ostatkiem sił uderzał tę bramkę.
No próbował jeszcze tak, próbował technicznym strzałem pokonać, ale to nie było to. No i teraz zagranie, będzie dobrze Kaliskaner, co zrobi? Próbuje przed pole karne do Hansena, Hansen jest już w polu karnym. Prawa strona boiska, Hansen, strzelaj teraz, położył, strzał, oddaj, gol!
Ależ akcja!
Ależ on męczył tą piłkę, męczył, męczył, ona mu odskakiwała, gdzieś uciekała, on ją wymęczył i wpakował do bramki. Wszyscy się śmieją tu na trybunach. Co zrobił Hansen, proszę Państwa? Prowadził, szarpał się z tymi zawodnikami, gdzieś tam potykał się, w końcu ją kopnął do bramki i wpadła. Także 3-0.
Koniec spotkania w 32. kolejce Ekstraklasy. Jagiellonia Białystok wygrywa z Koroną Kielce 3-0 po dwóch bramkach Pululu i jednej bramce Christophera Hansena.